Wyobraź sobie dzień, w którym twój smartfon nie prosi o ładowarkę, nie zwalnia i nie boi się żadnych wyzwań. To nie marzenie, to Realme 14T 5G, mistrz baterii w swoim segmencie. Z ogniwem 6000 mAh możemy oglądać filmy na YouTube przez 17,5 godziny albo grać gry przez 10 godzin. Technologia bypassing dba o mniejsze zużycie energii i chroni baterię, a telefon pozostaje chłodny, nawet gdy gramy i ładujemy jednocześnie. Nie samym YouTube'em i gamingiem jednak człowiek żyje, niestety. Wyruszasz rano z domu, robisz zdjęcia, kręcisz wideo, używasz nawigacji, rozmawiasz, grasz, a wieczorem bateria wciąż ma zapas mocy. Zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe? Nie w przypadku Realme 14T 5G. Nie musimy już rozpaczliwie szukać sposobów na podładowanie telefonu, jeśli zapomnimy wziąć ze sobą powerbanka. Za płynność działania odpowiada procesor MediaTek Dimensity 6300 5G, który radzi sobie z każdym zadaniem. Od szybkiego scrollowania social mediów i przeskakiwania między aplikacjami po wymagające gry. Ekran AMOLED 120 Hz to prawdziwa perełka e-sportowej klasy. Jasność 2000 nitów sprawia, że wszystko wygląda świetnie nawet w słońcu, a próbkowanie dotyku 1500 Hz i sterowanie zoptymalizowane pod gaming gwarantuje przewagę w grach. Do tego jest energooszczędny i przyjazny dla oczu dzięki przyciemnianiu PWM. Wytrzymałość? IP69 oznacza, że Realme 14T 5G działa bez problemu po 48 godzinach na głębokości 2 metrów pod wodą. Deszcz, pył, trudne warunki, ten smartfon jest gotowy na wszystko. A funkcja AI w tym segmencie cenowym to prawdziwy game changer. Circle to Search pozwala zakreślić na ekranie obraz, tekst lub wideo i w sekundę znaleźć o tym informację. Gumka AI jednym ruchem usuwa z naszych zdjęć niechciane elementy, jak przechodniów w zatłoczonym miejscu. Z kolei inteligentna pętla AI rozumie, co robimy na telefonie i podpowiada aplikacje, zanim sami o nich pomyślimy, przyspieszając każdy nasz ruch. Realme 14T 5G to smartfon, który nadąża za naszym życiem. Od maratonów gamingowych po intensywne dni pełne zdjęć, rozmów i podróży. Bateria, ekran i AI mogą zmienić naszą codzienność, a ten smartfon to udowadnia.